O tworzeniu partii politycznej. Tylko najwybitniejsi ludzie są w stanie odkrywać lub tworzyć nowe idee i wpływać na bieg historii. Zwyczajny człowiek, gdy zamierza dokonywać większych zmian, musi utworzyć zespół. Dlatego tworzone są zespoły, czyli tak zwane komitety, komisje, partie, egzekutywy, rady i podobne. Partie polityczne mogą być zbiorowiskiem zwołanym przez wybitnego człowieka, mającego wielki prestiż w masach ludzkich, rasach, klasach, grupach zawodowych, jednak do tworzenia nowych partii przez jednego założyciela dochodzi niezmiernie rzadko i proces ten realizowany jest przez zespół, czyli grupę polityków. Politycy mający zobowiązania wobec środowisk społecznych, jako koalicja i opozycja, dokonują łączenia istniejących partii i w ten sposób tworzone są nowe partie. Zmiany sojuszy i układu geopolitycznego sprzyjają zmianom poglądów polityków i ich odchodzeniu od partii zanikających. Powstają wówczas nowe grupy, które początkowo bywają bardzo rokujące, obiecują przyspieszenie zmian, ale potem zainteresowanie nimi wygasa, bo nie ma wystarczających środków. Wówczas są to jedynie oklaski, protesty, demonstracje, wielkie marsze i wykrzykiwania na ulicach. Konfederacja Korwin Liroy Braun Narodowcy pojawiła się nagle i z tego wynika trudność zaakceptowania osób przechodzących do Konfederacji z takich środowisk, jak P S L i S L D. Czy są to wtyczki, czy raczej całkiem lojalni nawróceni członkowie? W grupie tej jest wielu wyznawców odmiennych ideologii, o lewicowo-patriotycznych nawykach, oraz segment o poglądach prawicowo-patriotycznych, są więc między nimi starcia o dominację. Ci spierają się z tamtymi, tamci z jeszcze innymi, a to pochłania dużo energii i czasu, więc na razie nie jest to bardzo wydajna i skuteczna w działaniu grupa. Jak przewidywałem, nasilają się usuwania i blokowanie niepożądanych informacji z portali społecznościowych. Na Facebooku jest wszystko: ptaszki, kotki, pieski, dziewczynki, dupki, pupki, żydki i rozmaite zatargi, antagonizmy i konflikty, jest wszystko, natomiast pojawiają się żądania usuwania bieżących informacji o Konfederacji. Przewidywane przeze mnie wnikanie niepożądanych wtyczek trudno będzie cofnąć.
Czy Konfederacja dostąpi wielkiego rozkwitu, jeżeli twórcy grupy nie wyłożą wystarczających środków pieniężnych na działalność? Dostęp do internetu, do mediów, do ekip filmowych, do specjalistów od propagandy i od techniki medialnej to wszystko kosztuje. Działacze zamiast zaakceptować dominację najbardziej wartościowego spośród siebie sami rozpychają się o dominację pomiędzy sobą. Jesteśmy pod okupacją wewnętrzną, powiedzmy, naszych lewackich zachowań, archaicznych nawyków myślowych i władz nadzorujących marsze już oni przypilnują, by wszystko odbywało się bardzo przeciętnie, czyli tak jak to się odbywało dotychczas. Dlatego założyłem tę grupę nie za, ani przeciw, lecz o Konfederacji Korwin Liroy Braun Narodowcy, której nazwę następnie skróciliśmy na o Konfederacji. Czołem.